Myśli przemieszczają się jako impulsy elektryczne. A co jeśli mogę je kontrolować?
Ej, ale powoli zbliża.
No, dawaj, dawaj.
A!
Patrz uważnie, patrz.
Au!
Poczułaś?
Tak.
Zobacz, zobacz, zobacz.
O!
Zapraszam do świata, w którym jest to możliwe.
To jest trochę do przewidzenia było, ale... Wiesz, piątka.
O kurwa!
Trzymaj.
Naprawdę? O Jezu, ale super.
Dokładnie. Trzymaj.
Nie, ale to jest już nie, to, ale to już jest, ale to...
To jest przesada.
Więc wezmę wizytówkę. Moją, pustą. I marker. E, napiszę tutaj... Nie wiem, co, co żeby tak w miarę łatwo. Napiszę liczbę od jeden do stu, ok? Po, powinno się udać. Ok? I za chwilę e, poproszę cię, zrobimy dokładnie to samo, co ja wtedy zrobiłem, tylko odwrotnie, tak? Czyli teraz ty, e, ja dotknę twojego czoła i po prostu pierwsze, co ci przyjdzie do głowy, ok? Pierwsza liczba, jaka ci przyjdzie do głowy, od jeden do stu.
Proszę.
Pierwsza, jaka ci przychodzi.
trzydzieści siedem.
Dlaczego tyle?
Nie wiem, no to mi przyszło do głowy, no.
Naprawdę?
Naprawdę. Coś nie wyszło.
To jest... Wiesz co, byłem bardzo blisko. Bardzo blisko.
Nie,
Nawet dokładnie. Trzymaj.
Nie, ale to jest już nie, to, ale to już jest, ale to...
Jak to zrobiłaś?
Boże, nie, ja nie wiem. Ale, ale wiesz, o co chodzi z trzydzieści siedem? Nie wierzę, po prostu jesteś...
Nazywam się Igrek, a to są Mroczne Umysły.